Ci ludzie mieli jedną wspólną cechę. Byli świadomi swojego potencjału. Wierzyli, że mogą osiągnąć więcej niż mieli w danej chwili i byli gotowi poświęcić swój czas oraz energię, aby się doskonalić. Możliwości, jakie można osiągnąć dzięki zdobywaniu nowych umiejętności, są naprawdę niezwykłe. Chciałbym przedstawić kilka krótkich historii, z których można wyciągnąć cenne lekcje. Pierwsza historia dotyczy Rose Blumkin, która w 1917 roku przybyła do Seattle. Nie znała ani słowa po angielsku, miała zawieszkę na szyi z napisem Fort Dodge, Iowa. Dzięki pomocy Czerwonego Krzyża dotarła do męża, który wyemigrował wcześniej. Po 2 latach w Fort Dodge zdecydowali się przenieść do Omaha, gdzie Rose znalazła wspólnotę rosyjskich Żydów. Tam zaczęła od sprzedaży używanej odzieży, co pozwoliło jej sprowadzić rodzinę do USA, odkładając pieniądze po $50 na raz. Po 20 latach oszczędzania zgromadziła $2500 i spełniła swoje marzenie o otwarciu sklepu meblowego. Mimo że nigdy nie uczęszczała do szkoły, dzięki determinacji zbudowała firmę, którą w 1983 roku sprzedała za 60 milionów dolarów. W zeszłym roku ta sama firma osiągnęła przychód w wysokości 1,5 miliarda dolarów, a obecnie pracuje tam już czwarte pokolenie jej rodziny. Rose Blumkin pracowała w swojej firmie do 103 roku życia, a rok później zmarła. Druga historia dotyczy Jacka Taylora, który po służbie w marynarce wojennej i kilku nieudanych próbach zawodowych zaczął pracować jako sprzedawca używanych samochodów. W wieku 40 lat, z doświadczeniem zdobytym w branży, założył firmę wynajmu samochodów z 17 pojazdami, konkurując z największymi graczami na rynku. Swoją firmę nazwał Enterprise, na cześć lotniskowca, z którego latał podczas wojny. Dzięki skupieniu na doskonałej obsłudze klienta i niezłomnej determinacji, jego firma przewyższyła wartością wszystkie inne przedsiębiorstwa wynajmu samochodów razem wzięte. Te historie pokazują, że kluczem do sukcesu jest koncentracja na doświadczeniach klientów, ciężka praca i ciągłe doskonalenie. Niezależnie od branży, czy to sprzedaż mebli, wynajem samochodów, czy inny rodzaj działalności, oferowanie wyjątkowych doświadczeń sprawia, że klienci zawsze wracają. Wybór odpowiednich osób, które nas otaczają, takich, którzy inspirują i motywują do bycia lepszym, jest równie istotny. Proste zasady, takie jak dążenie do doskonałości, troska o klientów i otaczanie się właściwymi ludźmi, mogą doprowadzić do osiągnięcia niezwykłych wyników. Jak pokazują historie Rose i Jacka, nawet najmniejsze początki mogą przerodzić się w wielkie osiągnięcia, jeśli podchodzimy do nich z pasją i determinacją.